Cześć kochani! Bardzo Wam dziękuję za ten odzew, który do tej pory od Was dostałam, bo był po pierwsze mega miły, po drugie mega motywujący, żeby jednak próbować i iść dalej. Ja mam taki problem, że jestem perfekcjonistką i chciałabym od razu, żeby było idealnie. A prawdą jest, że wideo no jednak różni się od fotografii i ta forma na żywo to jest jednak dla mnie spore wyzwanie, więc dziękuję Wam, że Wam się podobało, bardzo mnie to cieszy i też dziękuję za te wszystkie konstruktywne uwagi, bo ja sobie je biorę do serca. Tu pewnie już widzicie pewne zmiany, które wprowadziłam i mam nadzieję, że będzie tylko lepiej. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o perspektywie w fotografii. Perspektywa, najprościej rzecz ujmując, bo u mnie jest tylko najprościej, to jest kąt, pod jakim trzymamy aparat względem fotografowanego obiektu. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o czterech typach. Perspektywa może być normalna, to jest taka perspektywa linearna, inaczej zwana. I to jest właśnie perspektywa, z jaką ja dzisiaj siebie filmuję. Po prostu aparat jest vis-a-vis na wysokości mojej głowy. To jest taka najczęściej spotykana, jak najbardziej poprawna oczywiście. Jednak przez to, że jest tak popularna i, i często używana, to jest też dość nudną perspektywą, nie wprowadza szczególnie dużo dynamizmu. Dlatego można skorzystać z innej perspektywy. Kolejną, którą warto rozważyć, to jest perspektywa żabia. Jak się pewnie domyślacie, chodzi o obniżenie kątu, yy, obniżenie się na nogach, żeby ten fotografowany obiekt, który cykamy, żeby on był wyżej, pod kątem, tak jak tutaj pokazuję gdzieś na przykładzie. Mamy też perspektywę z lotu ptaka, ostatnio szalenie popularną ze względu głównie na tak zwane flatlaye. To są takie zdjęcia właśnie z góry, bardzo popularne na Instagramie, na pewno je widzicie na co drugim koncie. Um, tak, polega to na tym, że aparat umieszczamy pod kątem dziewięćdziesięciu stopni nad fotografowaną sceną i dzięki temu jakby widzimy wszystko to, co jest na zdjęciu. To jest fajne, to fajnie wygląda, ale tutaj bardzo ciężko jest o pokazanie trójwymiarowości, ponieważ ciężko tutaj, już mówiłam o kompozycji, więc sobie możecie, podlinkuję Wam chyba we wpisie ten filmik. Tam mówiłam o kompozycji głębinowej, czyli właśnie o nadaniu zdjęciu trójwymiarowości poprzez umieszczanie obiektów w różnej odległości od kadru i zastosowanie odpowiedniej głębi przysłony, głębi ostrości, tak, odpowiedniej wartości przysłony. I tak się składa, że właśnie przy tej fotografii z lotu ptaka, no to jakby ciężko tą głębię oddać, ponieważ wszystko jest w, tym, w tej samej odległości od obiektywu. Na sam koniec opowiem Wam o perspektywie psiej lub perspektywie psa, która jest bardzo często mylona z perspektywą żaby, ale to nie jest to samo. Perspektywa psa to jest obniżamy się niżej do fotografowanego obiektu. Ona często bardzo ma zastosowanie przy fotografii małych obiektów, zwierząt, dzieci. Mm, tylko że w przypadku fotografii perspektywy żabiej mamy aparat pod tym kątem, tak? Fotografujemy do góry. Tak, perspektywa, perspektywa psia polega na tym, że obniżamy się razem z aparatem, ale ten aparat trzymamy na tej samej wysokości i już nie regulujemy kątu. Wiem, że temat perspektywy może być wielu z Wam już znany, oklepany i nie chcecie tego słuchać. Niemniej jednak nie wyobrażam sobie, żeby na kanale mogło zabraknąć tutaj u mnie takich podstaw. Poza tym te przykłady, które tutaj gdzieś cały czas pokazuję, mam nadzieję, że one właśnie tak, nawet jeżeli już gdzieś o tym słyszeliście, to jednak pomoże Wam to tak na stałe zapamiętać i, i wryć sobie w mózg. Tego Wam życzę, żeby Wam się szybko wryło w mózg. Okej, na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, to łapeczka w górę będzie mi mega miło, jak zwykle. Ja jestem miłym człowiekiem, jest mi często miło. Mhm, tak to właśnie działa, stąd to jest taka etymologia tego słowa. E, I jeżeli chcielibyście być na bieżąco z tego typu treściami, no to e, subskrypcja. No to do zobaczenia, to pa, Rudziki!